Dzień dobry.
O, dzień dobry, Anetka. Nie tak straszysz od tyłu. Zaczęła się od rana.
<laughs> No coś trzeba robić. Jakiś trzeba mieć cel w życiu, Dari.
Straszyć Derry.
Tak. <laughs>
Się tu zepsuł.
Że królowa
Rozłączył się.
Mojej zimą królowa lata.
Ładnie.
Dokładnie.
Trzeba wreszcie zadać publicznie pytanie, kto jest matką, a kto jest córką.
Odpowiedz. Było jest pierwsze.
A!
Ale wczoraj byłyśmy, byłyśmy w sklepie i matka robiła zakupy i kupiła mi słodycze.
Ona tak serio jak przy kasie, nie? Ja już płacę, pani mówi, ile mam zapłacić, a ta chodź rurki. I wzięła i musiałam płacić.
Bo tyle biegać, a wiesz, Tarnów pewnie nie jest biegany.
Ale tam jest naturalny? Co?
Wszyscy wiedzą, że ty kochasz biegać.
Tak, uwielbiam. Dlatego ciągle biegam.
Ona to Runmageddony, a nie maratony.
Runmageddon, a maraton, co za różnica. Oj, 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 ciężko.
Chyba jesteś jedyną osobą z tej drużyny, która grała kiedyś z Tarnowią. Dobre wspomnienia masz czy nie?
No niekoniecznie dobre, bo wygrywałyśmy praktycznie cały mecz jeden zero i przegrałyśmy w ostatnich minutach dwa jeden, ale dzisiaj się, mam nadzieję, zemszczę.
Czyli rewanż, jest żądza rewanżu.
<laughs> Jest żądza rewanżu.
No daj karteczki. Co, bierzemy po jednej, tak?
Tak.
Te same są?
Są różne.
Ja sobie wybiorę jakąś ładną.
Są dwa rodzaje, że tak powiem.
Aha, tylko, tylko dwa rodzaje.
Możesz powiedzieć coś do Oli.
Że bardzo mi przykro, bo to naprawdę świetna dziewczyna, która się starała i... No i szkoda, jak coś takiego się dzieje.
Ale czekamy, nie?
Zdecydowanie czekamy, Olcia, na siebie.
Zmieniam dyscyplinę. Nie będę biegać, tylko będę łapać. Szczęśliwe skarpetki.
No, czyli co dzisiaj?
Wygrana trzy punkty.
Dzisiaj stosujemy twoje grafiki na bramki.
Nie, no ja mogę asystować, żeby tylko wrócić do sześć trzema punktami.
Ale włosy masz odświeżone, to tak nowa, nowa Roksi.
Nie ma odrostu. Się będę...
Powiedz, kto jest twoją prywatną fryzjerką.
Moja mama. Mama, I love you.
Nie? Patrz, Dębina zobaczyła, że się ją nagrywa.
Na boisko?
A później na boisko.
Jeszcze? Jeszcze jedną do szatni?
I później na boisko.
Na boisku są już dwie.
Tak? No to nie przynoście. Myślałam, że
Widziałaś, jaka dumna była?
No.
Goli dzisiaj.
A jaki będzie wynik? Jaki będzie wynik? Jaki byśmy chciał, żeby był wynik?
Powyżej pięciu.
Powyżej pięć powiedziała Milenka.
Zero z tyłu.
Czyli tak. Dwie strzeli M C, Milenka, Katja i... i Lewciu. Okay?
I ty, szóstą.
Dziewczyny, ważne po tej przerwie reprezentacyjnej jest teraz wejść dobrze w ten mecz. Wejść dobrze w ten mecz. Złapać pewności już na rozgrzewce, złapać porozumienie jedna z drugą i nie lekceważyć żadnego rywala. Jeżeli chcemy to spotkanie dzisiaj wygrać, bo na pewno jakościowo ta nasza drużyna jest na papierze dużo lepsza, ale musimy do tego wszystkiego dołożyć jeszcze sto procent zaangażowania.
Wiaterki dla ciebie.
Jeszcze raz po zwycięstwo Górnik, kto wygra mecz? Górnik!
<laughs>
Dawaj, dawaj!
Tak się bawi i wygrywa G K S! Tak się bawi i wygrywa G K S! Tak się bawi i wygrywa G K S! Kto wygrał mecz? Górnik! Kto? Górnik! Kto? Górnik, Górnik, Górnik!
G K S! Tak jest, do końca w końcu poszło, kurwa!
Zau- Zauważyłaś, że Natka zawsze cię wywołuje? Po kółeczku?
Tak?
A nie! I dopiero ty krzyczysz.
Ona się wstydzi, wiesz?
O, no to... Nie, nie, no ja bym zaczęła, ale po prostu jak zaczyna, no, no dobra.
To jest taki znak.
Jestem, jestem wywołana do tablicy, to okej.
Nie nudzi się, co?
Nie nudzi, oby tak do końca sezonu.
Na Zielu powiedziała, że bramkę mam strzelić, no ale dwie asysty tak pół bramki może być?
Możemy uznać za trzy czwarte, ja bym nawet uznała.
Trzy czwarte? Dobra. Się postaram bardziej.
Pozdrowienia dla miłej.
Ania się nawet trochę uśmiecha, wiesz?
Nie powiedziała o miłej.
Nie to, że ja stałam koło niej, to czy coś.
Nie, bo ja też byłam zła, jak to wyglądało.
Miłeczka.